Gąski jeden kilometr, Mielno czternaście, jesteśmy już prawie na miejscu.
Jedziemy na y, w stronę wschodniego wybrzeża naszego morza.
Czyli w stronę Gdańska.
W stronę, a tak, ale no jest Ustronie, Sianożęty,
Chałupy czy chłopy? Chłopy.
Chłopy, Mielno, Gąski.
Chłopy. O proszę bardzo.
A gdzie dojedziemy, to zobaczymy.
Rynek Kołobrzegu z katedrą w Kołobrzegu. I dzisiaj akurat kiermasz. I co wypatrzyła na tym pięknym kiermaszu?
Chałupę.
Chałwę
Spring is in the air, like a drum snare. Buds are bursting, beautiful green. It's like a love scene with waves are flirting.
dwieście osiemdziesiąt sześć.
rowerzystów?
Dzisiaj.
Seasons change.
To ty jesteś dwieście osiemdziesiąt siedem.
A ty? Osiem.
Maybe it's just me and mine, where thunder's had its way.
A, niech będzie.
Nasza ulubiona ścieżka do
When kindness is portrayed as
Nasza najlepsza?
Ustronia.
blind glitter to the rain.
No, nad morzem.
Oh, no need to beg pardon.
Dzisiaj znowu fale są duże.
Także statki nie wypływają w tym roku.
No need to beg pardon.
Co? Statki nie wypływają?
Nie wypływają przy takich falach.
Wszystkie, Santa Maria, Pirat, wszystko wypłynęło dzisiaj.
Ludzi. Chyba
Fajnie na tych falach, aż podskakuje.
Piano playing,
podwójną liczbą kamizelek ratunkowych.
<laughs> Następna.
wind chimes swaying.
I ponton przyczepiony jeszcze do pleców.
I'm longing for summer night. Down by the ocean, high emotion, legs covered in mosquito bites. Oh, seasons change us. Maybe it's just me and mine where thunder's had its way. When kindness is portrayed as blind, add glitter to the race. Oh, no need to beg pardon. No need to beg pardon from me.
Teraz wiem, dlaczego my nieraz, prawie zawsze przyjeżdżamy początkiem września lub nawet ciut dłużej, drugi tydzień września, bo jednak w tym roku jest tyle ludzi na ścieżce rowerowej, że nie sposób tu się nawet jakoś rozpędzić, coś pośmigać.
Wyminąć.
Co chwilę masa ludzi i każdy, wiadomo, jedzie swoim tempem. Jedni jadą siedem dziesięć na godzinę, drudzy śmigają trzydzieści, ale już nie ma tej radości, jak zawsze przyjeżdżaliśmy gdzie we wrześniu, jak się mijało kilku, kilku rowerzystów na pięć kilometrów, to było dobrze. Teraz co chwilę. I takie hamowanie i do przodu, hamowanie i do przodu. Gąski jeden kilometr, Mielno czternaście. Jesteśmy już prawie na miejscu latarni morskiej w Gąskach. I piękna latarnia.
O, widzę co tu. Brzoskwinka, ananas, jagódka. A gdzie bita śmietana?
Bita śmietana to już szaleństwo.
No wiesz co?
Fit.
Bez sera, bez bitej śmietany.
Nie ma śmie- nie ma sera.
Nie ma. Nie ma twarożka. I takie to słodkości pod latarenką.
W Kołobrzegu na promenadzie gofry kosztuje pięć złotych, cukier puder gratis, a tutaj siedem złotych z pudrem.
<laughs> Z pudrem. I miejscowość Chłopy. <laughs> I gdzieś tu zaraz będzie na rondzie piękna łódź rybacka. Do Mielna piątkę, Darłowo czterdzieści pięć. A tu po prawej fota, foteczka na łodzi z rybakiem.
I'm going down someday before I forget who I am. I wanna be still bigger, still stronger, still here fighting. I'm going down someday before I forget who I am. I wanna be still bigger, still stronger, still here fighting. Go into the light, leave behind the night. Eyes can barely see, I barely breathe before it's over. Hellhounds on my trail.
<laughs> Stanęliśmy w Mielnie, w naszej knajpeczce barze, w którym jemy od kilku lat. Na razie jest filet z kurczaka i schabowy. Za chwilę będą gołąbki w sosie pomidorowym z ziemniakami. I do zestawu dojechał jeszcze gołąbek. Teraz naleśniki. <laughs> Oby były dobre.
Przyjechaliśmy na deptak w Mielnie. Jedziemy szukać foki, która jest na samym końcu deptaka przy wejściu na plażę. Będzie foka czy nie będzie foki?
Będzie.
I nasza piękna foka zamieniła się w wielkiego morsa. Jesteśmy nad jeziorem w Mielnie. Piękne jeziorko, pogoda dopisuje. Choć dosyć wietrznie, także dużo widzę rowerów nie wypłynęło, ale jest.
Żeby to zbijać.
I te barki, które mamy przed sobą, można wynająć normalnie jak pokoje hotelowe.
Tak, na domki. Tak, fajne.
I sobie tydzień na przykład na takich bareczkach pomieszkać. Też super sprawa, szczególnie w, w dobrych wiatrach. <laughs>
Im większy wiatr, tym lepiej.
Tak, a tu mamy domki, które tak samo można wynająć na drzewie, porobione. Elegancko, też super.
Fajne.
Ze spojrzeniem na jezioro. I jeszcze raz bareczki.
Fajne. Fajne.
Tam taka przeszklona, zarąbista barka, fajna jest. Kurde, jak jest taka pogoda ostro wietrzna, deszczowa, to musi być fajnie na tych bareczkach. Spore jest to jezioro w Mielnie. Choć był plan kiedyś, żeby je objechać dookoła. Hello! Jeden piękny pomost, na który można było spokojnie wejść, wjechać rowerem i nie był to pomost prywatny. Tak prawie wszystkie pomosty tutaj są poobgradzane bramami.
Mila Jowowicz. Aha. Jeśli z boku dochodzą jakieś odgłosy wycia, to znaczy, że Patrycja nie piła kawy od paru godzin.
O, to, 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 to. Proszę go od rana. Kup kawę. Nie. Kup. Nie. Dołożę ci. Nie. Wyciągam to, co mam w plecaku.
O, i takiego kołacza ma kilowego. Jak to zje po tym obiedzie, to już koniec. Umarł w butach. Ja nie wiem, jak ona się jeszcze porusza w własnych siłach. <laughs> Pierś z kurczaka, schabowy, gołąbek w sosie pomidorowym, do tego naleśniki, a na końcu kilowy kołacz waniliowy.
Well, the devil got a hold on me. She got me worried, it won't let me be. 'Cause she's evil, evil, evil. Evil got a hold on me. Well, them demons calling out to me. They got no mercy for a soul in need. 'Cause they're evil, evil, so damn evil. 'Cause they're evil, evil, evil. Evil got a hold on me.
W drodze powrotnej zjechaliśmy na plażę w Gąskach.
Gąsiutki. Akurat tak trochę od zabudowań to ludzi nie ma.
Tak dziko.
Dziko i elegancko.
I naturalnie. Fajnie. Daleko od zgiełku.
Tak? A od kiedy pani zgiełku nie lubisz? Od zawsze.
Czasem lubię, czasem nie.
O,
To zależy od sytuacji.
pięknie. W drodze powrotnej e, jesteśmy w Ustroniu z powrotem. Godzina punkt osiemnasta. Patrycja zdecydowała, że podjedzie na kawę. Ja z chęcią napiję się jakiegoś e, regionalnego piwka. I jesteśmy w knajpeczce nad samą plażą. Takie widoczki z knajpeczki.
To nie dla mnie.
Patrycja, ty pijesz piwo?
Nie.
Nie wierzę.
Ja nie piję piwka.
Ciemny, smaczny Kalberg. Zachód jest jaki jest.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
No, no. Ja nie wiem, czy przy takiej kawce to te piwo to był dobry wybór.
Ciasteczka nie ma?
O, ciasteczko pani zjadła, widziałem po drodze jak szła.
No, dla Megusi był wybór.
Dla Megusi
Tak. E, a ja mam swój.
kiełbasę. O, ona pyta się o ciasteczko, a kupiliśmy w Mielnie y, kołacza wielkiego.
Nie.
Proszę bardzo. Proszę. I ona chce ciasteczko.
To jest pół bochenka.
Ja cię nie mogę. Przecież jak ona to do kawy zje, tak samo idealnie.
Pod te morze. Dzisiaj jakieś sto kilometrów będzie, także akurat. Wczoraj, jak byliśmy na obiedzie, zamówiliśmy dwa kompoty śliwkowe. Dostaliśmy takie same szklanki, identyczne. I było tak fajnie, że moja szklanka była szklana, a Patrycji szklanka była plastikowa, chociaż były identyczne. I już powiedziała, że ten kompot jej tak nie smakuje jak ze szklanego.
My home is a girl with eyes like wishing wells. I'm not alone, but I'm still lonely. When I was young, always go below the midnight sun. Those days are done, but I'm still glowing. Ooh, la, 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 let's live in the moment. Come back Sunday morning, got soul to sell. When you're gone, goodbye, so long, farewell. My home is a girl who can't wait for time to tell. God only knows
A w oddali Kołobrzeg.
Latarnia.
A z tyłu pani z Patrycją.